Doznania. Cykl dziewięćdziesiąty dziewiąty. Outsider. Więc gdy jestem pasażerem, w ciągłym ruchu outsiderem, utożsamiam się z tym celem, by ponownie dotknąć ziemi, by ponownie odkryć wenę i odnowić w sobie mienie. Outsider jest zbyt zamknięty, mało mówi, ból go męczy, uścisk życia i napięcia powodują ciągłe spięcia. Mija chwile i przystanki, ciągle męczy się w tym takcie, ciągle coś go prowokuje. Czas zabija go wciąż w tłumie. Nikt go nie zna, nikt nie widzi. Noc zabija jego wizję gdzieś w ukryciu, w ciemnym mroku. Dewastuje się w amoku. O żar pragnienia i zdobyczy ciągle niszczy go bez ikry. Chce ponownie poczuć siłę, zdobyć wszystko, co możliwe. Chce zawładnąć swoim ciałem, jego mocą w całym stanie. Przez praktyki i zasady ciągle gubi się w tym stadzie. Wierny sobie i zasadom, pragnie szczęścia wbrew układom. Poszukuje i zdobywa, wierne myśli wciąż odkrywa. Jak pasażer w błędnym kręgu czuje popęd bez obiegu, czuje kruchość i błaganie w swym przedziale, w swoim stanie. To pasażer linii ekstra, czuje wszystko, co go czeka. Outsiderem być niełatwo. Każdy chwali, że to rzadkość. Wyrzeczenia i praktyki ciągle gubią jego wtyki i tak dalej bez umiaru. Wciąż podąża swoją wiarą, wciąż upada i przestaje być człowiekiem w swojej skali. Wciąż podąża ścieżką wąską, bardzo małą i dość mroczną. To narzędzia dość schowane w jego świecie pojmowanym. I tak dalej, wciąż do przodu. Pasażer chce więcej miodu, chce szacunku i oddania we wiernym świecie wzorowania. Chce naprawy zbędnych części, by zbudować nowe miejsce, by odzyskać czar i urok, by odzyskać w sobie guru.
Jak wędrowiec, tak outsider. Kocha ją w swej wyobraźni. Nieraz tęskni i przejmuje, by zrozumieć to, co czuje. Chce naprawy tego świata, małych chwil w tych częściach miasta, trochę w sobie zapomnienia w jej oddaniu i spełnieniach. Tak outsider jak i człowiek ciągle wierzy i wciąż łowi.